Howdy, z tej strony Jotka i witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Jako iż weszła szósta generacja. Szósty. Czy ja powiedziałem w szóstym? Ja powiedziałem w szóstym odcinku z Pokemon Go, chyba tak, w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Jako iż weszła szósta generacja, to trzeba posz- poszukać tego, co obiecałem, czyli Froakiego i go ewoluować na Frogadiera. W sensie na, na Frogadiera, a potem na Greninja. Obiecałem, to to zrobię. Kiedyś obiecałem. Hmm. No i tak, odpalam. Aha, no to fajnie, żebym odpalił Incensa. No więc wracając sobie tutaj. Odpaliłem Incensa. I tak właśnie jak odpaliłem tego Incensa, to tak pomyślałem, że bym sobie pograł we FNAF Worlda na telefonie. Przecież wolałbym na komputerze, ale z komputerem jest problem. Ale to już inna sprawa. I na telefonie bym se pograł, ogólnie bym se pograł we FNAF Worlda. I tak sobie myślę, no że jak wrócę, to se pogram. Ale raczej nie liczcie na osoby, które w ogóle lubiły tą serię. Bo ostatnio się odezwała pod komentarzem z jakiejś serii. Chyba to była Don't Starve Together Solo. Zobaczyłem komentarz, czemu rok temu przestałem nagrywać Dragon Mania Legends. Czyli tą serię, którą nagrywałem z braku pomysłu ogólnie na serię. I zamysł był taki, że to była taka seria, którą... To była seria stworzona dlatego, że miałem brak pomysłu na jakąkolwiek serię. Dlatego samego w kółko nie chciałem nagrywać, bo tam było, chyba z tego co pamiętam, bo to rok temu było, to na przemian było Pokemon Go i Brawl Stars, albo same Brawl Stars, albo same Pokemon Go, już nie pamiętam. Bym musiał... O, Fennekin! Szkoda, że nie Froakie, ale ja lubię tego liska bardzo. Polecam, Magda Gessler. Tak samo jak polecam stronę keydrop kropka com, na której yy, możecie wygrać gry, yy, jak i skiny do C S A. Yy, reklamowanie tego jest spoko, polecam, Jotka. Yy, możecie tam odblokować różne skiny do C S A. Ja na przykład odblokowałem taki bardzo fajny y, smoczy, y, kosa, kosa smocza. I jakoś, ale nie gram w C S a, ale taki fajnie zawsze mieć. I właśnie mam. O, Fletchling, też spoko. No i możecie tam otwierać skrzynki do C S a, jest chyba aktualnie event świąteczny. Tak jak, uwaga, spoiler, po tym filmie na moim Discordzie również zacznie się event świąteczny, J K team kropka p l, link w opisie. Możecie wbić, ja tam często jestem. Często, no po prostu ja tam sobie jestem. Jestem z kolegami, sobie gadam, no nie? I tam dzisiaj zacznie się event świąteczny, jako iż mam imieniny. I będzie... A niedługo, dzisiaj zacznie się event świąteczny, a niedługo będzie rekrutacja na specjalną świąteczną rangę, no, która jest specjalna świąteczna i da się ją odblokować tylko w święta, tak jak rangę Lodowego Króla sobie dałem w święta, to teraz będzie ranga jakaś tam, nie wiem jaka, coś, jak, coś tam wymyślę. Jakaś tam ranga będzie świąteczna, specjalna. Więc no, y, sprawdzajcie Keydropa, sprawdzajcie, yy, sprawdzajcie mój serwer Discord, link w opisie, j k team kropka p l. Sprawdzajcie również, jeżeli macie Don't Starve'a na konsolę P S cztery, to sprawdzajcie również mój serwer Polskie Granie. Tak pozwolę sobie zareklamować. Y, Kotoni, ja go mam? Mam go. Yy, że aktualnie na tym serwerze yy, mamy gęsiołośka koło bazy i on rozwala murki. Tam się postaram je naprawić, ale no ten gęsiołosiek się tak zrespił chamsko koło bazy. Też go się postaram zabić, ale wpierw będę musiał wychylać się trochę H P, bo mam tam mało H P, tam coś się stało, już nie pamiętam co. Więc raczej Woodym, którym tam gram, zmieni się w Bobra i... w sensie w Bobra, w Łosia i tam nie wiem, spróbuję go jakoś zabić. Pewnie tam poproszę kolegów o pomoc, kolegę właściwie, z którym gram. Mimo że mojego brata też nie wiem. Y, seria z Don't Starve y, Together Solo też będzie, ale miałem do niej jedno failowe podejście, bo y, taka jest akcja, że No, że zripałem sprawę, bo trochę tam porobiłem i prawie umarłem, bo to potem wytłumaczę na, na tym odcinku, który wpadnie może jutro. Pewnie jutro wpadnie, albo dziś jeszcze. Nie wiem, ale może... I może dziś albo jutro, nie wiem. Najprędzej, w sensie najpóźniej to pojutrze, ale postaram się, żeby było jutro. Piesio! I to ten sam, który był na serii I D S, bo właśnie idę tą drogą, która była na tej serii I D S. Cześć, pamiętasz mnie? Byłem tu kiedyś. Ach. Nie ma to jak iść starymi drogami. Ogólnie, no to tak, jestem typem osób, nie wiem, nawet nie wiem, czy są takie typy osób, ale jestem taką osobą, która, taki fun fact o mnie, że bardzo uwielbiam, jak wieje taki zimny wiatr. Wiem, że mogę się rozchorować, ale uwielbiam zimny wiatr, to jest najlepsze, co może mnie spotkać, jak wychodzę. Tylko żeby ten wiatr jeszcze nie wiał za mocno. I jakoś wieje taki wiatr, uznałem, że wychodzę, nagram coś. Yy, <laughs> o, luju. I ten, ale jak już nie, bo chyba nie tłumaczyłem, ale chyba tłumaczyłem, nie pamiętam, to ten fail od Tediursa. Ten fail polegał na tym, że już po filmie skapnąłem się, że nagrywarka coś yy, nie ten teges i nie nagrywało się. I to było takie fuck, bo ja odkryłem bagno, znalazłem tam no miejsce po prostu na bazę zrobiłem. Ogólnie dużo tam zrobiłem, ale nie będę na filmie z Pokemon Go tłumaczyć i... Ale potem wyszło na to, że bum, nie działa. Nagrywarka pokićkała coś. Yy, więc... Yy, no więc tak było. Nie zmyślam. I dlatego yy, jeszcze, bo już by dzisiaj nawet wpadł ten film, gdyby nie to, co się stało. A wyszłem i uznałem, że film z Pokemonów, więc z linku w opisie wpadajcie na mój serwer Discord J K team kropka p l. Wpadajcie na stronę keydrop kropka com, skiny do C S A, jak i gry można tam zdobyć i wpadajcie na mój serwer Don't Starve'owy Polskie Granie. O ile oczywiście chcecie. Nowi gracze always welcome. Czytajcie zasady i tabliczki. Czytanie tabliczek to jest podstawa na tym serwerze. No i tak. Windy, wietrznie, no wiem, że jest wietrznie, widzę właśnie. I czuję, a moja postać w takim tu sweterku, nawet nie zimowym, albo nawet nie takim jesiennym, nie na zimę. Po prostu tak sobie idę i, i ciul.
I no problem. I tak sobie mówię, o kurde, jakieś kable. Coś tu było, rozbiórka, chyba nie będę się do tego dotykał. Jakieś kable od prądu. Jakieś rozmontowywali chyba wieżę od prądu. Pokaż to. Tutaj tak. No to jest kable jakieś zepsute. Ostatni raz tutaj byłem na serii I D S, więc dawno mnie tu nie było. Ogólnie dobrze wspominam tą serię, te podróże. W sensie to mi się podobało, ta seria I D S. To była świetna seria według mnie. Bardzo mi się to podobało, że miałem plecak, czapkę i szłem. I wszystkie filmy jeden po drugim nagrywałem, oprócz tam jednego, bo, bo skończyła mi się bateria w nagrywarce. I to było świetne, ta seria. Miałem plecaczek, czapkę i dosłownie szłem w nieznane. Nawet ja nie wiedziałem, gdzie idę. Ja się bałem, że ja się zgubię. W sensie wiedziałem, że jest możliwość, że się zgubię, ale i tak szłem. Nie miałem żadnej drogi powrotnej, ani żadnego planu. Co by było, jak się zgubię, kompletnie nie wiedziałem, gdzie idę, ale szłem dalej. I doszłem. I wszystko było świetnie. I na pewno, jak już, na pewno powtórzę serię tą I D S. Na pewno zrobię drugi sezon, bo jak już mówiłem, ta seria, w sensie to będzie odcinek taki bardziej pogadankowy. Taki na chillku. Bo to jest tak naprawdę tylko gadanie i szukanie Froakiego. A Chespin tu mi pokazuje masa Bunnelby, a Froakiego nigdzie. No i to była świetna seria według mnie. Lubiłem ją nagrywać i, i szkoda, że się tak skończyło. W sensie, no szkoda mi jest tej serii. Tak samo jak w sensie seria z Minecraft, jakby ktoś się pytał, na pewno będę ją nagrywał. Może powróci, nie wiem, albo w nowej odsłonie, albo... O, Bunnelby. Albo powróci tamta, co była na telefon, albo powróci w nowej odsłonie. Seria z Terrarii, bo też mam takie pytanie o serię z Terrarii, też będzie. Tylko jak wyjdzie, nie wiem, jeżeli do nowego roku, bo chcę tą serię zacząć, jak wyjdzie jeden cztery na konsolę, żeby nie było już takich, że o dobra, że muszę to od nowa na przykład nagrywać, bo nie wiem, bo jakieś rzeczy z jeden cztery wyszły, albo nie wiem. Po prostu y, chcę, Yy, o kurde, jaki tam ogień jest. Lul, ja może w tamtą stronę nie idę, coś się tam pali. <coughs> Coś się pali. Z takich kominów orlenowskich, bo ja jestem blisko nich, tam się płonie coś, nie wiem. No i nie wiem, bo nie chcę po prostu, żeby było takich, żeby były takie niespodzianki, że nie wiem, że wyjdzie jeden cztery i nie wiem, i albo będę musiał żyć z tym jeden cztery, albo serio będę musiał nagrywać od nowa. Więc chcę to zrobić, jak wyjdzie jeden cztery na konsolę, a jak po nowym roku, jakieś dwa miesiące po nowym roku nie wyjdzie jeden cztery na konsolę, no to nie, no to będę nagrywał po prostu normalnie, tak po prostu bez jeden cztery, jak tam coś się stanie niepożądanego, w sensie jak, jak wyjdzie jeden cztery, to będę musiał z tym żyć po prostu. Więc seria z Terrarii będzie, obiecuję. Ale dopiero jak wyjdzie jeden cztery, albo, albo jeżeli to jeden cztery nie wyjdzie dwa miesiące po nowym roku, to niestety będę musiał nagrywać bez tego jeden cztery. Czego bardzo bym nie chciał, ale już jest jeden cztery jeden i chyba nawet jeden cztery jeden dwa jest, czego nie wiem, ale tak mi się wydaje. I chciałbym robić wszelkiego rodzaju, w sensie wszelkiego rodzaju, no po prostu jakieś challenge potem może będę robił z tej Terrarii. Jak wyjdzie już te jeden cztery, to Terraria for the Worthy. Yy, nie wiem, na pewno kiedyś się pojawi, w sensie na pewno, pewnie się pojawi Terraria for the Worthy, bo chcę to nagrać. Yy, chociaż nie obiecuję z tą Terrarią for the Worthy, ale nie wiem. Na pewno sobie do, to ogram, a czy będę nagrywał, to zależy, czy po pierwsze będzie się to dobrze oglądać, a po drugie, czy mi się będzie chciało to nagrywać. Ale y, takie zapowiedzi co do nowych serii. Seria z Minecrafta to już na pewno powróci albo to stara z telefonu, albo z konsoli, jak będę miał. Y, seria z Terrarii będzie, y, jak wyjdzie jeden cztery, albo jeżeli jeden cztery nie wyjdzie dwa miesiące po nowym roku, to albo jeden miesiąc, nie wiem, to już zależy, to wtedy się pojawi Terraria.
Yy, jak coś, już mówiłem, seria Don't Starve Together Solo będzie. Yy, a co do takiej nowej serii, jeszcze jednej, oprócz tego Don't Starve Together Solo, co niedawno zacząłem nagrywać, to nie mam żadnych innych planów chyba. To tak mi się wydaje, o piesio. To tak mi się wydaje, że nie mam żadnych innych planów co do serii. Możecie wy też oczywiście mi proponować w komentarzach serie nowe albo powrót starych serii. Nie wiem, możecie mi zaproponować albo nowe serie z jakichś innych gier, bo teraz mój rynek nagrywania, że tak to powiem, poszerzył się o konsolę P S cztery. To możecie mi mówić albo y, jakieś nowe serie, albo powrót starych serii, tylko nie wiem. Jakoś je zremakeować, coś takiego, nie wiem. Yy, no, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wpadajcie na stronę keydrop kropka com, na mój Discord J K team kropka p l, link w opisie. Już zaczęło grzmić. Na mój Don't Starve'owy serwer, Polskie Granie. Yy, tylko ostrzegam, że łosiek jest przy bazie, więc... W sensie gęsio łosiek, więc wchodzicie na własną odpowiedzialność. Tak naprawdę jedyną porą, na którą mi się wydaje, że polskie granie jest bezpieczne, to jest jesień, bo jesień nic się nie dzieje, bo we wiosnę te gęsiołośki są koło bazy. Ostatnio we wcześniejsze dwie wiosny miałem farta i nie było, ale teraz było. W lato jest to gówniane przegrzewanie. W zimę, jak wiadomo, przychodzi deklopsik i jest marznięcie. I jesień. Według mnie jesień to jest chyba pora roku bez żadnych minusów. Ale tak mi się tylko wydaje. A jak naprawdę jest, to nie wiem. Więc to by było na tyle w dzisiejszym długim nawet odcinku. Cel odcinka y, złapać froakiego niewykonany. Nie chciał się zrespić, szłem długo. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Piszcie w komentarzu pomysły na serię nowe. I y, pan policjant porządku pilnuje i przechodniów na pasach rozjazduje. Pa, pa.